Wielokrotnie pytaliście o kontynuację poprzedniego odcinka z ukrytymi brońmi w GTA 5, dlatego dzisiaj pokażę wam kolejne lokalizacje, w których to możecie znaleźć rzadkie bronie. A jeżeli jeszcze nie oglądaliście poprzedniego filmu, to koniecznie nadróbcie, a na start strzelajcie łapeczkę w górę i zapraszam do oglądania. Zaczynamy od pierwszego miejsca, którym jest wytwórnia filmowa i tutaj możemy zgarnąć aż dwie bronie i zobaczymy, czy uda nam się zdobyć obydwie. Jednak najpierw musimy zlokalizować nasz cel, którym jest ochroniarz. Zobaczcie, mamy strażnika i on powinien przy sobie mieć jedną z tych broni, w dzień przynajmniej, a w nocy będzie miał drugą, ale zobaczmy, jak widzicie, nie mam żadnej spluwy ani innej broni przy sobie, więc zobaczmy, czy nam odda. Okej, zebrałem coś, ale jest to plik pieniędzy, więc niestety musimy próbować dalej. Jeszcze astronauta nam przeszkadza, super. Dobra, wypieprzaj, chłopie. Idziemy szukać dalej, potrzebujemy kolejnego ochroniarza, który zrespił się tam daleko, ale może tutaj będą jeszcze. I oczywiście na początek szukamy Nightsticka, którego również można zgarnąć od policjantów. Okej. Ten nam raczej nic nie da, ale gdzie jest strażnik kolejny? No, widziałem tam go dalej, ale liczyłem, że się zrespią jakoś bliżej. O, zobaczcie, przyszedł strażnik i patrzy, co tu się dzieje. Po tym, co odwaliliśmy. Ciekawa mechanika, ale dobra, zobaczmy. Nie ma niestety żadnej pałki. No ja pierniczę, czy naprawdę mam takiego pecha? Oczywiście nie macie stuprocentowej szansy na to, ale jednak o! Tam już widzę większe szanse na to, że zdobędę przynajmniej pierwszą broń. Z drugą może być jeszcze większy problem, ale jest mega rzadka. To dopiero początek tego odcinka, więc mam nadzieję, że doceniacie moje poświęcenie, zostawiając łapeczkę w górę i subskrybując po więcej. Oczywiście z GTA 6 będą kolejne odcinki. Dobra, dawaj chłopie. No wyciągnij pałkę. Dawaj, nie! Wyciągnął pistolet. Liczyłem na to, że wyciągnie pałkę. O nie! Kurde! Nas zaraz rozdupcy. Okej, możemy jeszcze zgarnąć pistolet. Więc to jest kolejna broń, ale nie o to mi chodziło. Chciałem zgarnąć Nightsticka. Czy wy tylko łazicie z bronią? Co jest grane? No dobra, pistolet jest dodatkową rzeczą, którą możecie od nich zgarnąć, ale liczyłem nie na to, <laughs> tylko na coś zupełnie innego. Okej, udało się. I mamy, w końcu mamy pałkę policyjną, zobaczcie. Zgarnęliśmy, musieliśmy kilku strażników sklepać i jedno z miejsc, gdzie możecie zgarnąć właśnie tą broń, jest tutaj, czyli wytwórnia filmowa, ale tak naprawdę na każdym strzeżonym parkingu, na lotnisku również macie strażników i stamtąd też możecie zgarnąć pałkę policyjną. W porcie też macie strażników, no wszędzie, gdzie macie ochronę, możecie pałkę policyjną zgarnąć. Jednak jest to za dnia i dodatkowo możecie pistolet. Za to w nocy, oprócz pistoletu, możecie także zgarnąć latarkę, której po pierwsze nie kupicie W podstawce, a tu będziecie mieli możliwość jej zgarnięcia za darmo. Wracamy i zobaczymy, jak z fartem w moim podejściu drugim i widzę, że strażnicy się zrespili nowi, chociaż tamten na budce był dalej stary. Dobra, zobaczmy. Daj nam latarkę, chłopie. Okej, widzę, że będzie pistolet, ale zawsze do przodu. Dobra, mamy latarkę. Nie, nie mamy, ale mamy dodatkowo amunicję do pistoletu. Jadę na lotnisko, ale w sumie tutaj jest lądowisko dla helikopterów i też powinna być ochrona, więc zobaczymy, czy się zrespili. Jeżeli tak, to sprawdzimy, czy tutaj uda nam się zgarnąć kolejną broń, bo możemy zgarnąć ją z różnych miejsc, ale nie ma chyba strażników, nie ma pilotów, nie ma kompletnie nikogo. Tutaj powinni być i lipa w takim razie. Jedziemy dalej. No wiecie, jak macie farta, to znajdziecie ją tak naprawdę wszędzie, nawet możecie w centrum miasta, byleby byli strażnicy, pamiętajcie o tym. No ale na ten moment jest... Czy on się pojawił, jak ja pojechałem? Naprawdę, patrzcie to. Nie było go sekundę temu i nagle teraz jest, nie? Mamy typa. Dobra, zobaczmy, czy się latarka pojawiła. Czy nie ma? Nie, nic z niego nie wyleciało. Mogę jechać normalnie, nie? Jak każdy jeździ drogą, tymczasem ja. Skrótami, ale zaoszczędziłem czas i jestem tu, gdzie powinienem być. Dobra, pierwszy gate. Jest strażnik, czy go nie ma? Nie ma strażnika. Dobra, jedziemy w takim razie dalej. Zobaczmy tutaj, tu będą policjanci, ale my potrzebujemy typowo strażników i oczywiście, że nie. Nie mamy strażnika, ani jednego. Wspaniale. Coś czuję, że może być lipa ze zdobyciem tej broni, jednak nie poddaję się. Muszę wam pokazać wszystkie możliwe rzeczy, które możecie zdobyć. No dobra, jedziemy i pytanie, czy jest strażnik, czy go nie ma? Jaja sobie robicie, naprawdę. Że już 15 minut i go szukam dla jednej pieprzonej latarki. Jakbyście mieli dużo ochrony, to byście mogli na spokojnie to znaleźć. Co się idziesz pluć do nas? Oho, dobra, już mnie wkurzył. Dobra, giń, chłopie. Czy coś z ciebie zgarniemy? Już słyszę, że nic nie zgarnąłem. Dobra, a ty? No też mnie biją. No ja pierniczę! Dobra, coś zgarnąłem. Jest latarka. Moi drodzy, mamy latarkę w GTA 5 na singlu. Udało się w końcu. Jak widzicie, musicie się postarać, żeby ci strażnicy po prostu wam ją dali i musicie mieć większego farta niż ja w ich respie, ale mówię, no na całej mapie jest pełno punktów, gdzie te NPC-ty się respią. Robił się dzień, a my wracamy na lotnisko. Widzę, że nieźle się tutaj odwala i teraz się Strażnicy respią. Dobra, walić to. Po prostu wjedźmy do środka i poszukajmy naszej kolejnej broni. I w ogóle, jeżeli jeszcze nie oglądaliście poprzedniego odcinka, który robiłem chyba z 2 lata temu, to koniecznie nadróbcie, ponieważ tam pokazywałem wam lokalizację wielu ciekawych miejsc, właśnie gdzie możecie zgarnąć za darmo bronię, więc nadrabiajcie, jeżeli jeszcze nie widzieliście. A my teraz szukamy kolejnej znajdźki, która powinna być właśnie tutaj, między kartonami. Jak widzicie, miejsce, które się omija zawsze, no bo co tu macie szukać, nic nadzwyczajnego, po prostu pudła z zostawami, jednak nic bardziej mylnego. Zgarniamy sobie za darmo naszą kolejną broń, a jest nią rakietnica z jednym pociskiem, ale zawsze można tanio dokupić albo po prostu odjechać kawałek i zgarnąć ich więcej. Jeżeli chodzi o lokalizację, jest to lotnisko, jak mówiłem, a dokładniej to miejsce. Nie za daleko odjechaliśmy od lotniska, dzisiaj się naprawdę koło niego kręcimy, ale spokojnie, zaraz wam pokażę lokalizację kolejną tej broni, ponieważ można ją w kilku miejscach zgarnąć, żebyście mieli dojazd z Los Santos, a także z wsi, czyli Sandy Shores, a dokładniej jesteśmy na takim małym złomowisku za jednym z LS Customs, które znajduje się właśnie niedaleko lotniska, jak już mówiłem wcześniej. Jest to ta lokalizacja i w tym miejscu, dokładniej między tym autobusem, możecie znaleźć pewną butelkę, którą powinniście kojarzyć, a dokładniej są to koktajle Mołotowa. Zobaczcie, mamy 5 koktajli. Oczywiście jak się oddalicie, to będziecie mieli dodatkowe 5 i tak możecie sobie ich nafarmić ile tylko chcecie. Ale my teraz pojedziemy do kolejnej miejscówki, która, jak już mówiłem, będzie lokalizacją tej samej broni, tylko że w zupełnie innej strefie na mapie. Dojeżdżamy już do naszego celu i jak mówiłem, totalnie zmieniliśmy część mapy, ponieważ jesteśmy w Sandy i tutaj mamy dość ciekawie wyglądający obiekt, dawną restaurację i właśnie w tym miejscu powinniśmy znaleźć kolejne koktajle Mołotowa, więc na razie schowajmy je i rozejrzyjmy się. Tylko uważajcie na groźnych NPC-ów, bo tutaj niezbyt są przyjaźni. Okej. Jak będziecie w tym miejscu, to napiszcie, czy wy też tak macie, czy to wszystko przez moje shadery, bo to jest ciekawe. Ciekawa opcja, że normalnie widzimy to, co jest na zewnątrz. Okej, dobra, zgarnijmy po prostu te mołotowy, których lokalizację na mapie już wam pokazuję. Dokładnie jest to to miejsce. Wjeżdżamy do kolejnego, nie złomowiska tym razem, tylko warsztatu, który wygląda na opuszczony, chociaż jest tutaj ktoś.
Teraz już jest opuszczony i udajecie się w tym kierunku, znajdujecie kolejną broń, a dokładniej jest to łom. Normalnie macie łom za darmo, w tym oto miejscu leży sobie koło wraku wana, a dokładniej jest to ta lokalizacja. Myślę, że bez problemu również to znajdziecie po prostej od ostatniej, więc to uciekamy do ostatniej miejscówy w dzisiejszym odcinku. Ta miejscówka ponownie nie jest daleko od naszych poprzednich, nie wiem, jakoś się to zgrało, randomowo to układałem, a jesteśmy naprawdę blisko, takim trochę trójkącie Sandy Shores, ale nieważne. Skupmy się na tych broniach, ponieważ nie jest to jedna, chociaż jedna jest naprawdę unikatowa, ponieważ może mieć związek ze śmiercią Niko Bellica, o której kiedyś mówiłem. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście tamtego materiału, to polecam nadrobić, ale dobra, wysiadamy, a druga na pewno wam się przyda i spodoba. Tylko pytanie, czy ktoś tu będzie? Nikogo nie ma, bo też czasami bywają tutaj agresywne NPC-ty. Dobra, idziemy. Zobaczcie, mamy tutaj normalnie obrzyna, którego sobie na start zgarniamy. Dwa pociski, niesamowicie. Tak, jest to związane ze śmiercią Niko Bellica, ponieważ jest tutaj list gończy za nim, ale nie chodzi mi o obrzyna, którego zgarnęliśmy, tylko o tą siekierę, która zupełnie nie rzuca się w oczy. Zobaczcie, że ona nie wyglądała nawet jakbyśmy mogli ją podnieść, jednak nic bardziej mylnego. Podnieśliśmy ją i ona wyglądała jak po prostu prop. A rzeczywiście możemy ją zgarnąć za darmo z tego oto domu, który znajduje się tutaj. Mam nadzieję, że ten film trafił w wasze gusta i napiszcie, o ilu z tych lokalizacjach wiedzieliście i ile z tych broni zgarnęliście. A jeżeli chcecie więcej filmów tego typu, to pamiętajcie, żeby kopsnąć łapeczkę w górę. A jak na razie ja się z wami żegnam. Elo!